Marzysz o własnym gospodarstwie? A może o tym, by stać się rolnikiem przyszłości? Być operatorem rolniczych maszyn lub zostać ich profesjonalnym mechanikiem? Rozwijać się w branży odnawialnych źródeł energii i stać się wziętym instalatorem? Otaczać opieką tych małych lub umieć fachowo zadbać o tych większych? Zająć się projektowaniem ogrodów, a może skupić się na hodowli ciekawych odmian? Zostać szefem kuchni we własnej restauracji albo odnaleźć się w świecie prawdziwej nauki. Dla wszystkich, którzy wierzą we własne marzenia, wybór jest jeden. Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Nowosielcach. Szkoła, która spełnia marzenia. Zawodowo. Organ prowadzący Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi.